No.
Ci nie działa.
Nie tylko on.
Eo! Siedzę z tym, z Entrykiem.
O, Ziky.
Co, już wyścig?
Tak, już.
Kurwa, to będzie pojebane.
Ale takie lagi są.
Ale bym się zestrał.
E, dobra, mam za sobą Korentina, mam się bać?
Let's go.
Tak.
Tak.
No, rename? Czy ciebie posrało?
Jeden game.
Żyłem. Nowość.
No oczywiście, że Spinala.
O, to ja też spin. Cieszy.
Dzięki. Tam chyba Mercedes, ktoś z Mercedesa, jakiś mądry.
To Korentin.
No to dzięki, Korentin.
A no tak, bo dzisiaj dwa Mercedesy jadą.
Tak.
Ty była jedziesz na hardach?
Jadę na harda.
Nie.
Kurwa, Zuczek, zwolnij!
<laughs>
Wolny jesteś.
Tak, wiem, bo muszę podłapać tempo.
Aha.
Ej, czy Rinis jedzie na kardach? Bo coś straci do mnie.
Nie wiem. Ja popełniłem właśnie błąd.
Wolny jesteś.
Kto mnie tu obraża? Halo.
Kurde, ale się broni.
No nie wiem, no nie wiem.
Ej, czemu u mnie Endrek jest ostatni?
Coś to.
To lubi.
Bo nie pierwszy. Czemu Kordel jest? Co jest? Kordel się wycofał.
<laughs> Nowe, nie znałem.
Kordel się wycofał, okej.
O, siema Egzo. Co ty tu robisz?
Mm.
Piu, dlaczego?
Bo... Bo tak, bo mogę. Czy ile hardy wytrzymują?
A.
Hardy są niezniszczalne.
Nie, tutaj się niszczą, ale tak po osiem kółkach chyba. Tego jeździłem.
Ej, panowie, zadam pytanie. Sześć kółek na softach, potem hardy, to będzie dobry wybór?
Nie.
Ej, wątpię.
Na, na szóstym masz flaki.
Na szóstym to one mogą wybuchnąć.
Wybuchają.
Co? Holandia. No.
Kurwa!
Osiem krążeń. Myśleć, jak pojechać. Cztery.
Aha, wy już na starcie, spoko. Spoczęcy.
Co się stało z Kornelem?
Rozwalił się. Albo ktoś.
Greg go podobno rozwalił.
Oho, Korentin chyba zdechł.
No.
Nie, jedzie.
Niestety.
A.
Kurwa!
Ale coś mi na ogonie skrzypa.
No ja już go też doganiam.
A co ja go blokuję, ty go wyprzedzasz.
Jest.
A u mnie Endrek stoi na starcie.
No, u mnie też.
Kto?
Endrek.
Się miło jedzie tu Mugello, jak nikogo nie ma.
Szybony skończyły. Ale daj, bom zrobił idiota. Śmieć.
Czyli skrzypa.
Spokojnie, nagrałem to.
Jak to się stało? Ale wy blisko jesteście, Jezus, za blisko jestem. Weźcie się tam rozwalcie.
Super, synchronizacja gry w takim momencie.
Byłoby miło.
Dobrze była. Na krótko z nim. Ale ma ping, ale chłop ma ping. Ale nie, z- no skrzypa to normalnie. Dobrze, że była, nagrałeś to. Chłop mnie zdenerwował.
O, ja się strasznie ścina teraz, ja nie wiem, gdzie kto jest. O, teraz widzę.
Ju- Junior, ty, e, ty, ty jesteś za mną teraz, czy jak?
Tak, ja jestem ósmy.
A, czyli że jesteś za mną.
Wyprzedziłeś mnie normalnie.
A, okej.
Bo kurwa nagle synchronizacja gry i jechałem poza tor, oczywiście.
A. Dziękuję, panie Kornel, za pilnowanie mnie.
Ale tam walczy.
Oj, admin, szeroko, szeroko.
Nie?
Dobra, opony Ardet.
A ty
Opony Ardet.
Już.
Na którym jesteś?
oglądasz film? A, dobra, dobra.
Na czwartym?
Ja nie wiem, czy jednak nie pojechać na tych hardach do końca. Te softy mnie jeszcze trzymają. Dziwo.
Gdzieś no to co to
Bo w takim momencie musiałem sobie zaakceptować e, zmianę opon na super miękkie. Na te dwa.
Ja?
Już zjeżdżasz?
Wyścig.
Wcześnie?
No.
Nie! Nie!
Ło, już nie działają oponki.
Ale to towarzystwo.
To ja myślałem, że dostanę stop and go, bo ja wjechałem e, albo było bardzo malutko do, do stu, ponad sto, do stówy.
A do, a do ile są?
Uważaj, bo tam jest taka fejkowa linia na wyjeździe ze speedlane i można...
Tak, przy światłach dopiero wyjeżdżajcie.
No.
Na pit limiterze.
Tak.
Admin, że tutaj opony umarły. Już totalnie.
Tak. Nie wiem, Żuczek, y, no.
Mówicie, że na szóstym umierają?
Zaraz.
O, wyspinowałem. Hardy są bardzo złym wyborem.
A, dobra, żeby skrzypa test tylko nie zjechał teraz.
Jejku.
Ma przerąbane.
Dobra, zaryzykuję, najwyżej mi wybuchnie. Jeśli nawet trzymają, jeszcze nawet nie powiedział, że umarły do końca, więc...
Nie zjechał. Nie, zjechał, zjechał.
Egzo, który jesteś?
I teraz... Dobra, możemy kończyć, bo prowadzę.
Egzo, który jesteś? Egzo.
Masz odpowiedź.
Jak za ósmy.
Bo... y, Nie, nie.
Nie ty.
E, Szarcio, kto jest na szóstej pozycji, ile do niego tracisz?
E, Kaniarz, e, trzy sekundy traci.
To dwanaście sekund.
Ej, ja już mam blister! Ja już mam blister! Blistery mam.
Czyli około dwanaście sekund.
Kurwa, już.
Pit stop zabiera z dwadzieścia, czy jak?
Super, już zdublowany.
To?
Więcej niż dwadzieścia.
Buła, ej, buła, buła.
To tak, ja jestem teraz na... Kurwa, jestem na drugiej pozycji.
<laughs> Bo nie zjechałeś.
Chłop mi mówi, że moje opony są blister, nie?
E, nie, w sensie, czekaj, dopiero teraz ci mówi, czy po zjechaniu?
Teraz.
Po zjechaniu, czy przed?
O.
A, no to spóźnione info masz.
Ja nie wiem, jak to jest, że te softy dalej mnie trzymają.
Dobra, blue flag jakby co.
I ty jedziesz na hardach czy na softach?
Tak, hardy, hard.
I ja, ja... Ja?
O, szeroko, rename!
E, rename... Rename... Że był coś.
Zjedź! Push, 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 push.
Pit crew ready.
Ja was to powoli doganiam.
A, dobra, sorry. Jeju, sorry, myślałem, że masz blue flaga. Dobra, nieważne. Ej, ale ma pink rename. Dobra, sorry, Zik, myślałem, że masz blue flaga, nie?
Ej, co jest?
Tak źle nie jest.
Ej, w której pozycji jest y, Egzo?
Ósmym, Kornel mówił przecież.
Ósmy.
Aha, u mnie jest, u mnie ja go przyjdzie mam okrążenie.
Mój kurde.
Dobra.
Dobra, kurwa.
O, Junior chyba mówi, że jest zdublowany, pomyślałem, czy ty też, nie? O, Żuczek siema. Ten ci guma, czy nie?
No to tylko mnie Żuczek mnie zdublował.
No. Bo się obróciłeś. O, jestem
Tak, myślę.
Jezus, jeszcze to gówno zwane soft tymi, jak to się mówi?
trzeci.
Intermediami.
Jezus, jak to nie trzyma te hardy, to jest szok.
No. Uważaj na szykanę prawo-lewo w drugim sektorze. Na tutarkę w lewo. Bo ja tam wyspinowałem.
Co się stało, że Junior jest
Halo, słychać mnie czy nie?
Tak, teraz cię słychać.
Jak to nie słychać siebie?
pięćdziesiąt sekund za mną, a za nim coś jeszcze? Jakiś wypadek był na początku, czy jak?
Halo, dobra, to jest tak, że, że znowu challenge się zesrał i że...
Dobra, spokojnie, spokojnie.
I że jestem siódmy.
Dobra, będziemy ci liczyć.
Ja, jest, ja też jestem siódmy właśnie.
No, n- no ja jadę ciągle przed tobą, nie?
Kurczę.
Ale się challenge zesrał i, i mnie jak zawsze nie liczy, bo po co?
To przeinstaluj gierkę.
Ej, dwa razy już to robiłem.
To jeździ na koncie Kornela, tylko zmień nazwę.
Wierzę.
E, tak jeżdżę.
Napraw komputer.
Plus.
Niech, niech było naprawić serwer.
Ile im pojechał na dwa pity.
Ale to zawsze się dzieje, jak uczestniczysz w wyścigu. Na Imoli też się nie liczyło.
No. No tak, no. No bo ty hostowałeś.
Nie, hostował Adrian.
Ja hostowałem.
Po, po, poza tym i mimo nawet nie jechałem, ale okej.
Nie no, jechałeś chyba.
Nie. Nie jechałem tu. W Turcję, w Turcji jechałem.
No i Molly też jechałeś, ale tylko
A,
Mnie też mnie, i też mnie
raz.
Turcji też, Turcji też
wywaliło.
Blue flag, blue flag, blue flag.
hostował.
Honestly.
What are you doing here?
Kurwa!
Racing or ping pong?
Przepraszam za słowa.
Uważaj. Dzięki.
Spoko. To już gaz mnie zdublował. Eee, szkoda gadać, szkoda strzępić ryja w ogóle.
Ale na tych hardach trzeba uważnie jechać, nie?
Wolne strasznie są.
Czy Korentin był już w stopie? Znaczy w boksach?
E, tak.
Jezu.
Znaczy powinien.
No to jest Korentin, więc...
Tak.
To właśnie, w Mugello be-, fu, znaczy w Malezji będzie ten.
Mógł nie być w ogóle w boksach i nie zjechać.
Yy, Sprint Race.
O.
Piękno.
Jezu, ale mi tepło cię.
Właśnie widzę. Ciebie też. No i znowu. Nie, ja zjeżdżam do pit stopu. Ja.
Ja na następnym też zjeżdżam.
Czekaj, to... Czekaj, to... To wy... To wy jedziecie dwa razy softy? Boże.
Tak, bo hardy nie, przy- nie wytrzymają.
No, no, ja, no ja już jadę...
Leży. No jak zjechałem na szóstym, powinny wytrzymać. Osiem kółek.
No ja, no ja już jadę dziewiąte okrążenie na nich, więc...
O, to dzięki. To chyba mi się uda.
A, dziewiąte okrążenie, dobra, to nie zjeżdżam.
Aha.
Rabin z rozdwojeniem
Aha, okej.
jaźni.
Okej, to było dziwne, że mi się pojawili mi się mechanicy Red Bulla, a potem następną się tam pojawili.
Rabin jest niezdecydowany.
No, teraz dobrze mi.
No na sztuku byli.
Admin.
No.
Ile przed
Te.
No i Zyk mnie...
tobą jest szyba?
Mój teammate mnie zdublował.
Ale nie ma trzy sekundy.
Zdublowałeś mnie, stary. A teraz mam lepsze opony, więc...
A dobra, bo ty, bo ty dopiero byłeś w trzecim sektorze, a ja kończę pierwszy, dobra. Nie no, muszę w końcu zjechać.
Dobra, po prostu będę obserwował, co inni robią.
Skrzydło pełni po...
Powiem tylko tyle, intermediat, y, hardy w tym modzie to jest takie gówno.
No.
Da się przeżyć. Robię tylko cztery sekundy gorzej.
In, e, Adrian? Adrian, e, bo ty jesteś blisko Rename'a. E, powiedz mi, gdzie jesteście?
Pierwszy znak. Szyka.
Pierwszy zakręt?
No, już czwarty zakręt
Junior, nic ci się nie stało.
Nie, nic, nic, nic.
robimy, nie?
A, czwarty.
Tutaj, wyprzedź mnie na prostej, dobra?
Jesteś blisko admin do rename'a?
A.
Dwie sekundy.
Okej, Williams jest
Weź go tam ściągnij, ja chcę być drugi.
po tobie picie. A, dobra, to Exo. To nieważne.
Staram się.
Mamy walkę sezonu? Powiedz tak. Mam nadzieję, że to będzie walka sezonu. Albo chociaż w topce będzie ta walka.
Dobrze, to
E,
Walka sezonu to jest Pulchny kontra Zik
tylko skrzypa jest.
Moja ma... Musi być ten manewr.
e,
Australii.
Musi być ten manewr w
powiem tak, to topka sezonu to jest e, skrzypa, skrzypa, skrzypa i skrzypa.
No i powinny go wypierdolić z tej, no, topki. Czas na nowość, czas na juniora.
Ta.
<laughs> Nie no. Innych też przy okazji, no.
Ma plus.
O, o i normalnie mnie pitują, dobra, chociaż.
O, ale go tepie, ty!
Dobra.
E, napisz, kiedy będzie rename w picie.
Nie będzie, oni zjeżdżą.
Już za, za, za mało zostało, żeby zjechał.
A nie sądzę, żeby zamierzył zjeżdżać.
Gdzie?
Czemu ja tyle tracę do dupka? To jest!
Wolny jesteś.
Widzisz mu. O! Rinej wiedzie za mną.
E, ja jestem na jedenastym.
Poświęć się.
Może być ciekawe.
No właśnie nie... No właśnie nie, nie wiem co robić. Tylko, czy... Czy robić to co mam zrobić, czy dojechać na tym siódmym miejscu? Hmm.
Adrian, dla ciebie wystarczy, że się utrzymasz e, trzy sekundy przed e, skrzypą.
Zrób to masz zrobić.
A po co?
Bo zrobił strasznie głupiego dive bomba i będę go reportował za to.
Dobra, to się postaram.
Dobra, e, Łukasz Kania w pit stopie.
O nie.
Był.
Picie? O.
Tak, bo właśnie
A faktycznie, no.
kurwa mam wrażenie, jakby we mnie przypierdolił.
O.
Co się stało? Co się stało? Co się stało?
To znaczy <laughs> internet mi wyjebało i chyba we mnie przyjebał. Bot.
X D.
Ale kto? Korentin? Zdech?
Tak, tak, tak.
<laughs>
No.
A, silnik.
Co tu się odjebało?
Silnik wy wybrał papieża.
O nie.
Czyli... Czyli, że...
Dobra, będzie siódma pozycja. Czyli będziesz miał szóstą.
Czyli... Nie, siódmą, bo, bo ja, bo ja jestem ciągle przed, przed tobą przecież.
Zik, co ty zaś odjebał?
Co, ty, co się stało?
Ale tobie silnik wybuchł podobno.
Komu?
Komu?
Mi nie.
Eee, Łukaszowi.
Łukasz, ja zniknąłeś mi przez te, dopóki nie, nie skończyłem jechać w tej jeden, ciebie w ogóle nie widziałem.
No kurwa, odjebałeś mi tylne koło. Tylne prawe koło mi odjebało.
Zdarza się.
Dymy widzowie!
<laughs> To znaczy,
Jeszcze mi, jeszcze, je- jeszcze żeś entka obrócił.
do tego się przyznaję, bo ping, a do tego ja ci, ja ci w ogóle nie widziałem. Ja jak cię wyprzedzałem, to miałem cię w pizdu przed sobą. Jak zjeżdżałem na prawą stronę.
No ty byłeś za mną. Ja...
Byłem za tobą, jak wyjeżdżałeś z pit stopu.
No.
Ty zjechałeś na lewo, ja od razu na prawo.
No dobra, ale czemu ty nie masz żadnych uszkodzeń, a ja mam uszkodzone tylne kurde koło?
Bo tak działa damage
A ty wiesz, ja też bym chciał wiedzieć
F jeden
tej gry.
czemu.
Challenge, panowie, F jeden Challenge.
Co?
Co wy chcecie?
Tył w tej grze jest bardziej narażony na to, że odpadnie niż przód.
No, no jeszcze dwa, dwa okrążenia. No pojadę, spoko.
Co?
Ja kiedyś przywaliłem w bandę jadąc pięćdziesiąt na godzinę i nie miałem tyłu, także...
No, wiem, że mam jechać. Dobra, zaraz. Zaraz już tam idę. Okej. Czyli, jak dobrze liczę, jest już ponad siedemdziesiąt pięć procent dystansu i mogę się rozwalić, tak?
Tak.
I będę siódmy.
Tak.
Hmm, pomyślmy.
Kornel, na którym okrążeniu Łukasz się rozwalił?
Na dwunastym.
Na,
Na jedenastym?
Na dwunastym.
Na dwunastym. Dobra, czyli on też będzie liczony.
A nie na jedenaste.
Nie, na dwunastym, bo... E, e, pierwszy...
na jeden...
Nawet nie, wiesz, wiecie co? Nawet jeśli. Nawet jeśli na jedenastym, to będzie liczony.
No to dobra, tam dwunaste.
Aha, dobra. Dobra, to, to, to ja sobie dojadę do trzynastego na spokojnie. I się rozwalę.
To może już cały wyścig wejdziesz.
Nie ma takich rzeczy.
Ja znowu w picie. Jak coś? Kurwa mnie ręka.
Który sik jesteś? Piąty?
On chyba piąty, ja jestem szósty, o ile X się rozwali.
Tak, a co?
To kurde, byłbym piąty, tylko kurwa no rozjebano mnie.
Siódmy. Siódmy, bo...
Znowu Zik mnie zdublował.
Człowieku...
I znowu cię zaraz cię wyprzedzę. Więc uważaj tam.
Wiesz, że ja cię zaraz zdubluję.
Ja już tak e, zjechałem, już ostatni pit stop, więc...
Na całe szczęście powtórki działają.
No. No ja cię zaraz...
O!
E,
Nie, to w Turcji.
e, ja cię zaraz zdubluję, człowieku, bo ja już zaczynam trzynaste okrążenie. No a ty jesteś na dwunastym, nie?
Ale tak.
<laughs>
No.
To spokojnie.
No, czyli...
Czy to mówi Adrian?
Ja już jestem, no, końcówka pierwszego sektora, więc...
Zupełnie.
No ja... Poczekaj, bo... Dobra, bo... Bo jestem leniwym ściekiem i mi się nie chce jechać do ostatniego okrążenia.
O Boże. Zawsze możesz rozwalić skrzypę.
O właśnie.
Znaczy, e, czy mi się opłaca?
Czemu nie?
Oczywiście, że tak. Się, się pytasz?
Nie no, ale że chłop to ścina, to ty...
Spoceniec. O kurde, Zik, co ty zrobiłeś?
Hmm. Wiesz co?
Nie wiem. Junior, powiedz, czy miałem tylnie skrzydło.
Właśnie nie wiem, ja nie widziałem, ja widziałem tylko, że w bandzie były.
Właśnie internet, kochany.
Skrzypa będzie zgłaszany?
Kto?
Skrzypa.
Tak.
Tak.
Tak, ja zgłoszę. Debil takiego daj bomba, to ale tak, musiałby cztery sekundy kary dostać.
I tak nikt nie został. Ja bym mu dał tam z dziesięć.
Nie no, bez przesady, to chociaż te pięć sekund.
piętnaście, tak dla zasady. Gnoić skrzypek, gnoić.
To jest.
A, bo... A, bo to już meta, dobra. Do... E, Skrzypa ju- już dojechał, czy?
Tak.
Tak.
Zwycięstwo.
Dobra, dobra, to ja też, dziękuję.
piętnaście sekund będzie?
Dzięki.
Tak! Ej, jeśli dostanie piętnaście sekund, <laughs> będę jeszcze przed nim.
piętnaście sekund, ale za...
<laughs>
Grałem przez jeden okrążenie.
O tak.
O.
Tak dla zasady.
Dobra jest podium, humor gituwa.
Ale przednie opony jakie mam zesrane. Jo cię kręcę.
Dobra, wypierdalam, dobra. Ró- Róbcie screena wy wyników, bo czasu nie mam.
Ja jeszcze nie, do, ja jeszcze nie dojechałem.
No i poczekajcie chwilę.
No, to już, zam, już no, trzeci sektor.
<laughs>
A, u mnie Exo ma y, trzy na czternaście, wycofał się.
No, u mnie też.
Co?
PogChamp!
No u mnie też, właśnie u mnie Exo jest, ja jestem na szóstym
Tak.
O tam, Z W.
miejscu. He, kurwa, mógłbym tak pojechać softy, softy, softy. Nawet.
A to nie jest nielegalne?
Znaczy, e, muszę mieć obowiązkowy pit stop.
Kończę.
Aha.
Żyjemy w Polsce.
Aha, ja jestem okrążenie do tyłu? No tak, u mnie się Exo wycofał na trzecim krążeniu.